Znajdujemy się w specjalnym ośrodku szkolno-wychowawczym imienia księdza Jana Twardowskiego w Piławie Górnej na ósmym Powiatowym Festiwalu Integracji pod hasłem Świat Nauki. Wydarzenie zostało objęte patronatem i dofinansowane przez Starostwo Powiatowe w ramach Powiatowego Grantu Oświatowego oraz w ramach środków na realizację zadań publicznych w powiecie oraz ze środków PFRON. Głównym celem tej imprezy jest przede wszystkim pokazanie osobom z niepełnosprawnością intelektualną, umożliwienie poznawania, poznawania, doświadczania świata, poznawania dziedzin nauki i techniki, by pobudzić ich wyobraźnię. Poprzez udział w różnych zajęciach na warsztatach mogą wykonywać one, mogą uczestnicy wykonywać, podejmować różne zadania na miarę swoich możliwości, wyzwalać swoją kreatywność. I myślę, że to stworzy takie podwaliny tego, że będą chcieli więcej poznawać różnych nowych zabaw, poprzez które będą się uczyć. W wydarzeniu biorą udział przede wszystkim placówki oświatowe z powiatu dzierżoniowskiego. Są to przedszkola, szkoły integracyjne i oczywiście uczniowie specjalnego ośrodka w Piławie Górnej, organizatorzy przedsięwzięcia. To wydarzenie jest organizowane już po raz ósmy i zawsze hasłem przewodnim jest coś innego. W tamtym roku był to świat zmysłów, w tym roku jest to świat nauki i chcemy, by tutaj uczniowie poznali właśnie różne nowe dziedziny nauki, techniki. Dzieci się chętniej uczą, dzieci najlepiej się uczą poprzez zabawę. I na, na początku mogliśmy zauważyć, że jeszcze przed rozpoczęciem, jak weszły dzieci do auli, to właściwie już chciały uczestniczyć w warsztatach przy stoiskach. Tam są te y, wszystkie y, warsztaty stwarzają możliwość takiego interaktywnego działania, y, więc jest to bardzo interesujące i takie pobudzające wyobraźnię uczestników. W roku szkolnym to z takich dużych imprez to raczej jest to taka ostatnia impreza, ostatnie wydarzenie, bo właściwie do zakończenia roku szkolnego pozostał nam tylko miesiąc. Tak ten czas płynie.
Shout out to the good time crew, all your galaxy. Grab your shoes, Wind up, go down, wind up, go down, twist your body backward. We go left, left, we go right, right, turn it around and forward. Wind up, go down, wind up, go down, twist your body backward. We go left, left, we go right, right, turn it around and forward. My bestie and your bestie dancing by the fire. Your bestie says she want parties if we make this night go higher. Talking about hey now, hey now, hey now, hey now. Go echo and chucking more fina, anana, chucking more fina, chucking more fina.